No chodź się pokaż. No ładnie wyglądasz, przecież ślicznie wyglądasz. Przyjechałem teraz do Białej Podlaskiej na mecz, który się właśnie rozpoczął, bo słyszę tutaj, że na trybunach aż kibice kipią energią, tak głośno kibicują zawodników, a mój brat prowadzi drużynę U15, jak dobrze pamiętam, i dzisiaj walczą o awans do CLJ, to jest Centralna Liga Juniorów, czyli najwyższy szczebel, jaki jest po prostu w juniorach, czyli taka ekstraklasa dla piłkarzy, więc naprawdę mecz zapowiada się naprawdę emocjonująco. Będziemy trzymać kciuki i zrobię taką krótką relację. No oczywiście kibicujemy Podlasie Biała Podlaska i grają z Górnikiem Łęczną, jeśli też dobrze pamiętam. Dobra, lecę już na boisko, bo mecz się zaczął. Wynik do przerwy 2-1 w plecy, nie zadowala, ale jest druga połowa, dlatego można odmienić losy meczu. Trzymamy kciuki za wygraną. Trzy brameczki, trzy brameczki Podlasie i jesteśmy w domu.
A sędzia brawo, popisu.
Aj, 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 aj.
Polecenia wykonuje bramkarzy zawodników. I tak wygraliście! To był wasz mecz!
Niestety słyszymy tutaj owacje kibiców przyjezdnych, drużyna przyjezdna się cieszy. Wynik po przerwie się nie zmienił, 2-1 w plecy, no trudno się mówi. Na pewno mecz był dobry, było wiele emocji. Graliśmy do przodu, walczyliśmy do końca, no niestety nie tym razem. Zaraz zwołamy konferencję prasową, zapytamy trenera i sztab, co myśli o tym meczu. Czy wyciągnął wnioski na przyszłość i w ogóle jak oceniają dzisiejszy występ naszych piłkarzy. Ładnie zostałem przywitany.
Cicho.
To jest pierwszy pies, który na mnie szczeka. Tak go wytresowałaś? <laughs> Karmel, co ty nie pamiętasz mnie? Karmelek? Nie, no już ogonkiem merda tutaj. No chodź. A ty. Mamy piłkę do, jak widać, do siatkówki. Zmieniamy sport z piłki nożnej na siatkówkę. Jest moja chrześnica Marysia i gramy w siatkówkę. Powiedz mi o zasadach. Nie gramy do 25, bo ja mam kondycję słabą.
Ale tak się gra.
Ja wiem, że tak się gra, słyszałem.
No to do 15 gramy.
Do 15, ok?
Trzeba ustalić auty.
Auty są tam, gdzie ręka nie sięgnie po prostu. Tu, gdzie jest ten daszek, tam, gdzie masz ten młynek.
No to nie ma tak. Nie ma tak.
Wyznacz mi linię tip-topami.
Tak? Tam można ładować asy serwisowe? Papier, nożyce, kamień. Kto wybiera, kto zaczyna.
Nie, kamień Jak to było?
No dawaj szybko, do jednego. No.
Kamień. Nie.
Czekaj, bo nie widać.
Jak to było?
No, 3, 2, 1, tak? 3, 4.
Dobra, 3, 2, 3, 4.
Dobra, ja wygrałem, ja wybieram, ja zaczynam.
Ale nie robimy tak, że ja specjalnie wygram.
No nie, no ja nie będę się tutaj kładł jak Marysia Stenzel, co? Znasz, Marysia, prawo Pascala? To się nazywa atut swojego boiska. Update w wyniku 1-0 dla ciebie. Ty, a co ty masz na oczach, powiedz?
Weź to odczep. No, przykleiłam se.
Ale to jest taki trend teraz, tak?
Weź mi to odczep.
Pokaż. Ci błyszczy. Pod kolor bluzy masz ile takich znaczków?
Dobra, już. Co?
Ile masz takich znaczków?
Dużo.
Chcesz mi zrobić makijaż? Żartowałem. Nie, to jest ostatni. Jak wygrasz, to wygrywasz. Piłka meczowa. Bez agresji, co ty?
Jeszcze raz.
No,
Dziewczyno.
Ale co?
delikatnie do niego, bo cię...
Siema.
A jej spokój.
Właśnie.
Zostaw. Nie atakuj, Marysia, nie atakuj. Ja cię bronię, Agnieszka.
Dzięki.
Agnieszka jedzie tutaj niewinnych ludzi bronić.
Taka niby silna i Adrian musi ją obronić.
Wiecie.
O, nie.
O, ja ciebie też.
Tak to nie, to jest najwyższy wymiar kary.
Nie, ale wiesz. Tak.
Chodź.
<laughs> Ale ja cię będę bronić. Ja obiecałam.
Dobrze.
Twojego tatę też bronię, jakby.
Dawaj.
Cozy up with you. Fire golden and Joan.
Kiedy masz urodziny, możesz przypomnieć?
5 sierpnia.
Dobrze, wiem, dobrze to wiedziałem. Ale my się umówiliśmy, że ci kupię to, na co będziesz miała ochotę, jak będziesz miała dobre oceny w szkole. A ty mi mówisz, że ty masz trójki, ledwo trójki z polskiego?
Z polskiego.
No, młoda damo, proszę cię.
Ale z polskiego, a z matmy nie.
Książkę ci, jedziemy do M... A z matmy, co masz z rachunku?
Piątki.
Piątki?
Tak.
No to do Empika my powinniśmy pójść i ci książkę tutaj kupię.
Z angielskiego piątki. Z muzyki szóstki, z angielskiego piątki, a to jest samobójstwo.
Tylko z polskiego, na bakier. A z WF-u co masz? Mnie to zawsze interesowało.
Piątki.
Piątki? No to piona.
Nie da się nic innego.
Brawo. Ty chcesz już dekorować dom na święta?
No.
Ej, ale zobaczcie, jest listopad. Mamy tu dziadki do orzechów.
W Action jest więcej.
Mamy tutaj renifery.
W Action jest więcej.
A to? Co to jest? To jest Elza może? To jest ta królowa śniegu, tak? Z kreskówek. To jakie fajne różowe.
Aniołek!
Co to jest w ogóle? Skrzaciki. Pokaż to, ej, pokaż.
Lepiej ubraną.
Co? Ale dobra, to jest czerwona była moja. To sobie wybrałeś, tak? To już jest wszystko. Jesteśmy kwita.
No.
Tak?
Ale jeszcze mi coś kupisz.
<laughs>
Chyba, że wziąć... Nie, to nie. Albo tego. Chyba, że chcesz mi to oddać.
Czerwoną? A co ja żółtą? Kurczę.
Albo to.
Dobra, daj. Ja to już wiem, co ja z tym zrobię.
Co?
Co?
Co zrobisz?
Zobaczysz.
No nie.
No ty postawisz na parapet, a ja to oddam psa. <laughs> Psu to oddam.
Nie, bo on też...
No, bo on już będzie wiedział, co z tym zrobić.
Ale dla jakiego psa?
Dla Heleny chyba, bo jestem jej krewny jakąś zabawkę. Twoje szczęście jest dla mnie najważniejsze. <laughs> Ej, to zaczynasz już vlogmasa może, co? Ja słyszałem, że teraz ludzie zaczynają vlogmasa w listopadzie, bo chcą królowe vlogmasa wyprzedzić.
Co? Możesz zaczynać. Możesz zaczynać.
Czy im to się uda?
No to ty możesz zaczynać.
No ja już zacząłem właśnie z tobą.
My hands wanna hold tight and not let go. I wanna cozy up with you.
Ho, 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 a czyli przygotowujesz się cały czas wciąż na święta, tak? Mamy kaczkę, mamy dwie kaczki w sumie, jedna w kształcie choinki, druga taka.
Ale jedna jest twoja.
Jedna, no, ale ja wiem, co z nią zrobię.
Dres.
I dresy, tak, bo Karmel tutaj dobrze działał też, grał z nami w siatkówkę.
Tak.
To może bluzę jeszcze też, żebyś miała na zmianę.
Nie, bo mam.
Ej, mam pomysł.
No.
Chodź, pofarbujemy ci włosy. Na jakiś rudy albo złoty. Mama cię nie pozna z tatą. Co?
Ja już wolę na różowo.
Robimy to? Ej, zobacz, masz taką, masz szeroką, masz całą tablicę, gamę, palety barw, które wybieramy.
To ja chcę na... Ale nie ma...
Może rudy, co?
Nie, różowy jest.
Różowy?
No taki.
To też jest rudy.
Dobra, taki różowawy.
Dobra, ale robimy to? Gramy o to w papier, kamień, nożyce, dobra? I będzie takie, wiesz, metamorfoza.
Nie, możemy zagrać o iPhone'a, że mi ten kupisz.
O którego?
14. Albo 15. Jak to było?
A jak ja wygram, to co?
Kamień, papier.
Poczekaj, a jak ja wygram, to co?
No to się zobaczy.
<laughs> Nie no to...
Kamień. No dawaj. Kamień. Nie, jak to było? Papier. No papier, kamień, nożyce. <laughs> Kupujesz mi iPhone.
Nowy iPhone, tak? Teraz?
Mhm.
Tu jest 15?
Cicho, cicho.
Ale to weź, wybierz sobie ten najlepiej już wypasiony, najbardziej wypasiony.
No właśnie, nie ma.
15 największą.
Nie ma.
I weź jeszcze z Samsunga Ultra.
Nie.
No czemu nie ma? A to nie możesz z tych, które są?
Samsung.
No nie będziemy jeździć, wiesz, po całym mieście szukać telefonu tobie. Bierz ten, który jest.
Ale stój, to jest jaki?
No ten jest... Nie widzisz?
A czemu 15 nie ma?
Widzisz trójka z polskiego i ciężko przeczytać etykietę. <laughs> Nie, jakie to są modele w ogóle?
Mhm. 11. O jest.
Ludzie w moim wieku najbardziej zadowalają się takimi szatami na odporność. Coś podobnego jak robiłem ostatnio, miksując różne wartościowe warzywa, owoce. No, a teraz siup, zdrówko. Ej, Marysia, to jest ta seria książek, którą czytałaś?
Mhm.
A, bo ty miałaś coś takiego, moja koleżanka to mój kolega, czy coś takiego?
Nie, to.
Tak? Ale pokaż. To jest ta? A. Mój kumpel jest dziewczyną.
To miałam.
Okej, przeczytałaś już?
Co?
Przeczytałaś?
Nie.
Kurczę, dostałaś na urodziny od koleżanki, pamiętam, i nie przeczytałaś?
No ale nie było kiedy oni to czytałam.
No właśnie, było kiedy? Trójka z polskiego. Dobrze, nie laga.
Przestań, przestań.
Ci pokażę moje wszystkie oceny. Kup mi iPhone'a. Idziemy.
iPhone'a sobie wymarzyłaś?
Jedziemy do MediaMarktu.
Ja na swojego pierwszego iPhone'a zarobiłem pieniądze.
Dobrze.
Dlatego walczę o twoją satysfakcję z pierwszy...
Adrian, ja mam 200 zł.
O właśnie, ale zarobiłaś?
Tak.
No i pomyśl teraz, jak przemnożysz to razy 20, no to już prawie będziesz miała na iPhone'a.
Nie, nie zarobiłam, tylko tata mi dał.
Wiesz, jak będziesz miał frajdę, że kupisz sobie sama telefon?
Zamknij się.
O kebab, ale ten neon świeci nad twoją głową.
Patrz. Pierwszy telefon mi kupiłeś, więc drugi też mi może kupić. Będziesz moim sposobem, jak to się mówi?
Sponsorem?
Tak, sponsorem telefonów.
A jaką ja mam teraz korzyść? Jesteś moją córką chrzestną, nawet mi piątki ze szkoły nie przyniesiesz, tylko same wydatki.
Jezu, gdybym miała ci telefon, to bym ci pokazała.
<laughs> Ale to, a z jakiej okazji?
Pokazała mój dziennik. Co?
Z jakiej okazji mam ci kupić drugi telefon?
Na urodziny. Na święta.
4 sierpnia?
Na święta.
4 sierpnia?
5.
5 sierpnia.
Na święta mi kupisz. Ej, patrz, to nie, to będzie tak.
Mhm.
Na święta i na Nowy Rok, i na Dzień Kobiet, i na Dzień Dziewczyn, i
I na Dzień Kobiet jeszcze.
na Wielkanoc.
Każdego tego dnia, który wymieniłaś, na każde święto ma być jeden iPhone.
Nie! Nie, że na cały...
A, czyli skumulować te wszystkie, tak?
Tak, że
Okej, tu jest trochę...
na te całe święta.
A ja co dostanę? Ja od ciebie nigdy nie dostałem prezentu.
A kiedy masz urodziny?
No ale co urodziny? No właśnie nawet nie wiesz, kiedy mam... Nawet mi nie złożyłaś życzeń na urodziny.
Dobrze, wszystkiego najlepszego.
<laughs> Ja dzisiaj nie mam, pomyliłaś się.
No to ja wiem, rodziny.
Widzisz? Powtórz to, co powiedziałaś. I proszę mnie przeprosić na forum.
Bardzo przepraszam.
Bo cię posądzę o zniesławienie.
No kup mi.
To jest szantaż.
Nie.
A co, potrzebne ci do pracy, tak?
Tak.
<laughs> A gdzie pracujesz? Jaki jest twój zawód, piękna młoda damo?
Szkoła.
Szkoła. No szkoła może dobijać się jak niektórych pracy. Ja Marysia, z tych nerwów to ci się porobiły zmarszczki, to może krem na zmarszczki albo pod oczy. <laughs> Ty pozujesz?
Nie wiem co.
<laughs> Ej, dobra, ale musisz mi obiecać, że nie otworzysz tego teraz, tylko w grudniu otworzymy pierwszy jeden albo tam któryś, dobra?
Tak. Ale ty nie będziesz w grudniu.
Będę. No przyjadę, nie, specjalnie, nie, któregoś grudnia przyjadę specjalnie, żeby otworzyć jakieś okienko, dobra?
Pierwszego.
Bo ja sam nie, no ja sam, nie wiem, to ustalimy już.
Ale jakieś.
A teraz idziemy na mecz. Marysia, literka A, literka Z, literka S jak A, Z, S.
Co?
Nakładaj kaptur i lecimy na mecz. O właśnie, Bartek dzwoni, dobra, gadamy. Byłeś już w ogóle na meczu?
Nie.
Jak się czujesz przed pierwszym meczem?
Dobrze.
Tak? Pochowałeś wszystkie race? Takie rzeczy, z którymi nie można wejść na stadion?
A co ja mam?
Dobra, pochowane, to idziemy na stadion kibicować. Na tym boisku dzisiaj grał rocznik U15. Teraz idziemy na pierwszy skład.
I mamy 1-0 dla Podlasia, pierwsza minuta. Także nastroje inne niż na U15. Chociaż tutaj siedzi trener rocznika U15 i ten mecz również się zaczynał podobnie. Tam też było prowadzenie 1-0. Jak się skończyło, wszyscy wiemy, ale no nic tutaj. Odwrócimy kartę w tym spotkaniu. Szala na naszą korzyść.
You.